Hej, jestem Basia. Mam osiemnaście lat. W ciągu ostatnich dwóch lat schudłam siedemdziesiąt dwa kilo i teraz wyglądam tak. Nie było to łatwe. Musiałam pokonać wiele przeszkód. Niestety, jedną z nich była moja bliźniaczka Marta. Opowiem wam tę historię od początku i mam nadzieję, że zainspiruję wszystkich, którzy też chcą schudnąć. Marta i ja jesteśmy bliźniaczkami jednojajowymi. Mimo że wyglądamy identycznie, mamy zupełnie inne osobowości. Dla przykładu, ja jestem introwertyczką. Lubię spędzać czas sama. A Marta lubi mieć towarzystwo. Zawsze jest otoczona innymi ludźmi. Ja w ogóle nie mam ambicji, a Marta kocha rywalizację. Bardzo nie lubi przegrywać, nawet kiedy gra na konsoli. Ja bałaganie. Marta kocha organizację i porządek. Ja się zawsze spóźniam. Ona zawsze jest punktualna. Mimo że jesteśmy bliźniaczkami, nie jesteśmy jak dwie krople wody. Bardziej jak ogień i woda. Kompletnie inne. Jedną z rzeczy, która nas bardzo różni, jest apetyt. Wiecie, jak to się mówi. Jedni żyją, by jeść, inni jedzą, by żyć. Ja należę do pierwszej grupy, bo kocham jeść. Jedząc drugie śniadanie, myślę już o tym, co zjem na obiad. Podczas gdy Marta je tylko tyle, by przeżyć. A nawet zapomina o jedzeniu. Bardzo szybko się najada i zawsze pierwsza odchodzi od stołu. Tak jak się domyślacie, ja od małego byłam otyła, a Marta chuda. W podstawówce nikt nie wierzył, że jesteśmy bliźniaczkami. Niemożliwe, nie jesteście bliźniaczkami, ty jesteś o trzy cztery lata starsza, mówili. Podobało mi się, że myślą, że jestem starsza. Wkurzałam Martę, mówiąc, ja urosłam, a ty nadal jesteś smarkulą. W gimnazjum ważyłam już bardzo dużo jak na swój wiek. Marta ważyła trzydzieści pięć kilo, a ja siedemdziesiąt cztery. Po kilku złych doświadczeniach zrozumiałam, że nadwaga nie jest powodem do dumy. Bycie poniżaną ze względu na wygląd stało się dla mnie codziennością. Koledzy z klasy codziennie wymyślali mi nowe wyzwiska. Po przyjściu do domu szłam prosto do łazienki i płakałam. Najgorsze było to, że Marta się do nich przyłączyła i też się ze mnie nabijała. Podczas każdego posiłku mówiła przykre rzeczy. Uważaj, nie zjedz talerza! Nie wierzę, że nadal się mieścisz na tym krześle. Jedz mniej, zostaw trochę jedzenia dla dzieci z Afryki. Z biegiem czasu stawała się coraz bardziej okrutna. Wstydziła się mnie i przy każdej okazji dawała mi to odczuć. Bez wsparcia siostry moje życie stało się jeszcze trudniejsze. Nie miałam przyjaciół. I tak byłam już introwertyczką, a teraz stałam się aspołeczna. Pewnie słyszeliście, że bliźnięta łączy silna więź. Ja ją odczuwałam i bardzo kochałam siostrę.
Ale Marta tego nie podzielała. Kiedyś myślałam, że też mnie kocha. Myślałam, wstydzi się mnie, bo mam nadwagę, odrzuca mnie, bo nie chce być ze mną kojarzona. Może kiedyś tak było, ale Marta się zmieniła. Z jej czynów jasno wynikało, że mnie nienawidzi. Dziewczyna, którą ciągle poniżano, z którą nikt nie chciał się przyjaźnić, była jej siostrą. Tak szczerze, rozumiałam ją. To normalne, że mnie nienawidziła. Bo ja nienawidziłam siebie. Skoro miałaś tyle problemów, to czemu nie próbowałaś schudnąć? Zapytacie. Macie rację, powinnam była schudnąć. Wiedziałam o tym. Od dzieciństwa próbowałam różnych diet. Ale z każdej rezygnowałam po jednym dniu. Rzucałam się na jedzenie, gdy tylko zgłodniałam. Kiedy teraz o tym myślę, wiem, że nie mogło być inaczej. Bo jedzenie było moją ucieczką. Byłam szczęśliwa, kiedy jadłam. Miałam okropne życie. Nic prócz jedzenia nie sprawiało mi radości. Dlatego nie mogłam przestać jeść. Tak naprawdę miałam depresję, a obżeranie się było moim antydepresantem. Jak więc udało mi się schudnąć? Pamiętacie, jak powiedziałam, że zawsze się spóźniam? Trudno w to uwierzyć, ale właśnie dzięki temu podjęłam decyzję, która zmieniła moje życie. Gdy opowiadam tę historię, najpierw zawsze płaczę, a potem się śmieję. Sprawdźmy, czy tak samo będzie tym razem. Tamtego dnia kończyłam szesnaście lat. Oczywiście Marta też. Mieli przyjść do nas nasi dziadkowie. Rano mama powiedziała, bądź w domu o siedemnastej. Mama zawsze tak robi. Co roku urządza nam urodziny niespodziankę. Nie wspomina nic o imprezie, po prostu mówi, o której mamy być w domu. Od trzech lat Marta i ja nie kupowałyśmy sobie prezentów. Jakbyśmy się umówiły. Po prostu przestałyśmy kupować sobie prezenty, ale tamten rok był wyjątkowy. Byłam pewna, że Marta nie pamięta, co obiecałyśmy sobie przed laty. Byłyśmy wtedy w przedszkolu. Pewnego dnia Marta zapytała, myślisz, kiedy będziemy dorosłe? Wiedziałyśmy, że mama zaszła w ciążę z nami mając osiemnaście lat. Skoro więc w wieku osiemnastu lat zostaje się mamą, to szesnaście może być początkiem dorosłości. A to oznaczało, że nasze dzieciństwo skończyłoby się w szesnaste urodziny. Będziemy musiały kupić sobie dorosłe prezenty. A co było dorosłym prezentem? Oczywiście kwiaty. Tata zawsze dawał mamie kwiaty na specjalne okazje. Mama je uwielbiała. Oznaczało to, że dorośli kochają kwiaty. Dla uczczenia dorosłości w szesnaste urodziny obiecałyśmy kupić sobie nawzajem kwiaty. Tamtego dnia obiecałyśmy sobie, że tak zrobimy. Lata minęły i oto nadszedł czas na spełnienie obietnicy. Ponieważ zawsze się spóźniałam, kwiaty też kupiłam w ostatniej chwili. Kiedy szłam do metra, zobaczyłam, że jest już szesnasta trzydzieści. Miałam być w domu za trzydzieści minut. Weszłam do metra, trzymając wielki bukiet. Przyzwyczaiłam się, że ludzie patrzą na mnie z powodu mojej wagi. Ale teraz robili to dwa razy intensywniej ze względu na wielki bukiet, który niosłam.
Wysiadłam z metra za dziesięć piąta. Zdążyłabym do domu tylko biegiem. Kiedy zaczęłam biec, spojrzenia się potroiły. Byłam już przy bramce obrotowej. Już za chwilę miałam być z daleka od ciekawskich spojrzeń. Popędziłam w stronę bramki, ale o Boże! Nie mogłam przejść. Utknęłam. Tak utknęłam w bramce. Nie mogłam się ruszyć ani do przodu, ani do tyłu. Przechodzący ludzie śmiali się ze mnie. Niektórzy się zatrzymywali i gapili. Zaczęłam płakać. Jednocześnie próbowałam się wydostać. Byłam w opłakanym stanie. Niektórzy próbowali mi pomóc. Jeden mężczyzna ciągnął mnie za ręce, a kobieta pchała za plecy. Uratowali mnie. W tym zamieszaniu bukiet całkiem się zniszczył. Zostały tylko łodygi. Podziękowałam moim wybawcom. Wyrzuciłam łodygi. A resztę drogi do domu przepłakałam. W domu wszyscy już na mnie czekali. Nie mogłam im powiedzieć, że utknęłam w bramce. Za bardzo się wstydziłam. Zdmuchnęłyśmy świeczki. Zgadnijcie, co stało się później. Marta wzięła mnie za rękę i zaprowadziła do mojego pokoju. Na łóżku leżał wielki bukiet kwiatów. Nie zapomniała o nim. Nie mogłam wydusić ani słowa. Po prostu ją przytuliłam i płakałam, płakałam bez końca. Nazajutrz była sobota. Przez cały dzień nie wychodziłam z pokoju. Po południu przyszła do mnie Marta. Czemu mi nic nie powiedziałaś? Zapytała. O czym? Spytałam. Tego! Odpowiedziała i pokazała mi filmik na telefonie. Ktoś nagrał, jak utknęłam w bramce i wrzucił to na YouTube'a. A film zyskał wielką popularność. W jeden dzień obejrzało go prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Na filmiku dokładnie zobaczyłam, w jaki sposób kwiaty się zniszczyły. Ludzie próbowali mi pomóc się wydostać. Nie puszczałam bukietu mimo całego zamieszania. Ale kiedy już się uwolniłam, zostały mi same łodygi. To było jednocześnie smutne i śmieszne. Teraz to Marta mnie przytuliła i płakała. Po tym wydarzeniu postanowiłam schudnąć choćby nie wiem co. Powiedziałam o tym Marcie. Wzięła mnie za ręce. Zrobimy to razem, powiedziała. I naprawdę zrobiłyśmy to razem. Bez niej by mi się nie udało. Jedna z koleżanek mamy jest dietetyczką. Stworzyła dla mnie jadłospis. Musiałam też ćwiczyć, ale ważne było zredukowanie kalorii. Musiałam jeść mniej. Nie było to łatwe. Tak jak inne rzeczy, chudnięcie zaczyna się w głowie. Jeśli zaczniesz nie będąc do tego przekonanym, twój umysł cię wykiwa i przerwiesz dietę. Ludziom takim jak ja sugeruję myślenie o powodach, dla których muszą schudnąć i zapisanie ich w zeszycie. Nie zaczynajcie, póki nie będziecie do tego w pełni przekonani. Nadal nie wierzę, że schudłam siedemdziesiąt dwa kilo. Kiedy zaczynałam, ważyłam sto dwadzieścia cztery kilo. Teraz ważę pięćdziesiąt dwa.
Chciałam schudnąć w zdrowy sposób, więc zajęło mi to dwa lata. Były też skutki uboczne. Ciągłe tracenie na wadze oznacza ciągłe kupowanie nowych ubrań. Musiałam zmieniać całą garderobę co trzy miesiące. Było to bardzo kosztowne. Na szczęście tata bardzo mnie wspierał. W zeszłym miesiącu świętowałyśmy nasze osiemnaste urodziny. Nasza babcia bardzo mnie rozśmieszyła. Przytuliła mnie zaraz po tym, jak zdmuchnęłyśmy świeczki. Nagle znieruchomiała. Kiedyś nie mogłam cię objąć, a teraz mogę, powiedziała. Powiedziała to tak naturalnie, że wszyscy wybuchnęliśmy śmiechem. Marta i ja dobrze się dogadujemy. Wiem, że czuję się trochę winna. Wstydzi się tego, jak mnie traktowała. Ale byłyśmy wtedy dziećmi. Jak wszystkie dzieci, miałyśmy prawo głupio się zachowywać. Jadłam jak szalona, fundując sobie nieszczęście, a ona uciekała od dzieciaka, który się sam unieszczęśliwiał. Jak mogłam wymagać, by mnie kochała, skoro sama siebie nienawidziłam? Jeszcze jedno. To do tych, którzy mają problemy z nadwagą. Nie czekajcie, aż utkniecie w bramce. Jak mówiłam, przekonajcie swój umysł i zróbcie co trzeba, aby schudnąć. I to tyle. Jeśli lubicie takie historie jak ta, zasubskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia! Pa! Cześć wszystkim! Tak jak wszyscy, kocham moją mamę. Ale po tym, czego się o niej dowiedziałam, zaczęłam postrzegać ją inaczej. Mama powinna była powiedzieć nam prawdę. Opowiem wam całą historię od początku. Zobaczmy, czy się ze mną zgodzicie. Zawsze byliśmy szczęśliwą rodziną. Przez wiele lat mama była właścicielką salonu kosmetycznego. Bardzo kochała swoją pracę. Tata jest fotografem ślubnym. Jego zadaniem jest uchwycenie państwa młodych podczas romantycznych chwil. Ja też kocham robić zdjęcia. Fotki, które wrzucałam na Instagram, zdobywały mnóstwo polubień. Jednak przez moją mamę musiałam usunąć swoje konto. Rodziców mamy poznałam dopiero w wieku siedemnastu lat. Kiedy o nich pytałam, mówiła, że nie chce, bym ich poznała, bo dzielą ich poważne, nierozwiązane problemy. Byłam bardzo ciekawa, o co chodzi. Ale mama nie chciała o tym rozmawiać. Pewnego dnia tak naciskałam na ten temat, że wybuchnęła. Nie wiem nawet, czy jeszcze żyją. I mam to gdzieś. Przestań o nich pytać! Krzyknęła. Pewnego dnia, kilka miesięcy po tej rozmowie, usłyszałam dzwonek do drzwi. To byli starsi państwo. Mężczyzna wyglądał jak profesor, miał na sobie garnitur i muszkę. Kobieta też wyglądała bardzo elegancko. W rękach trzymała bukiet kwiatów. Wyglądali przeuroczo. Powiedzieli, że szukają mamy i zapytali, czy dobrze trafiliśmy? Kiedy odparłam, że tak, zapytali, jesteś jej córką? Skinęłam głową. Chcieliby państwo widzieć się z mamą? Mogę ją zawołać. Jak mam was przedstawić? Zapytałam.
Starsza pani wymieniła ich imiona, a potem zapytała o moje imię. Po czym oznajmiła, jestem twoją babcią, a to twój dziadek. Bardzo się cieszymy, że możemy cię poznać. Byłam tak zaskoczona, że krzyknęłam. Ale nadal nie mogłam wpuścić ich do środka. Pomyślałam, że powinnam zawołać mamę. Mama szykowała się do wyjścia do salonu. Powiedziałam jej, przed drzwiami czekają starsi państwo. Mówią, że są moimi dziadkami. Mama zbladła. Co powiedziałaś, Elu? Zapytała. Mama nie była zachwycona na widok gości. Myślałam, że nawet nie zaprosi ich do środka, ale na szczęście zaprosiła. Próbowałam odgadnąć, co się dzieje. Ale mama powiedziała, Elu, czy mogłabyś zostawić nas samych? Musimy porozmawiać na osobności. Więc wyszłam, chociaż niechętnie. Minęła godzina. Umierałam z ciekawości, co się tam dzieje. W końcu wyszłam z mojego pokoju. Ale nikogo nie było. Mama i niezapowiedziani goście zniknęli. Od razu zadzwoniłam do mamy. Powiedziała, że jest w salonie. Więc to byli twoi rodzice, zapytałam? Powiem ci prawdę. Tak, to byli oni, ale nie powinni byli nas nachodzić. I już więcej nie przyjdą, powiedziała. Najwidoczniej dawno temu stało się między nimi coś bardzo niedobrego. I mimo, że minęło już tyle czasu, nadal nie umiała im wybaczyć. A ja zdecydowałam się podpytać tatę. Poszłam do jego studia fotograficznego. Opowiedziałam mu, co się stało, ale mama też nigdy nie rozmawiała z nim o tej sprawie. Jestem pewien, że ma swoje powody. Chyba lepiej w to nie wnikać, rzekł. I dałabym sobie spokój, jeśli po tym wydarzeniu nic by się nie zmieniło. Ale zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Krótko po tym incydencie mama sprzedała swój salon. Wcześniej przy każdej okazji opowiadała, jak świetnie jej się wiedzie. Salon miał rzeszę lojalnych klientek. Ale dała ogłoszenie do lokalnej gazety i sprzedała go pierwszemu zainteresowanemu. Potem przeprowadziliśmy się do innego domu. Do zupełnie innej dzielnicy niż wcześniej. Nic z tego nie rozumiałam. Po wizycie tych państwa wszystko się zmieniło. Pewnego ranka czara goryczy się przelała. Mama kazała mi usunąć TikToka i Instagrama. TikTok mnie nie obchodził, ale robienie zdjęć było moim hobby, więc nie chciałam usunąć całego konta z moimi zdjęciami. Spytałam mamy, co się dzieje. Po prostu zrób, o co cię proszę i o nic nie pytaj. W swoim czasie wszystko ci wyjaśnię. Byłam już znudzona dziwnym zachowaniem mamy, ale nic nie mogłam na nie poradzić. Musiałam usunąć moje konta. Wtedy zdałam sobie sprawę, że mama nie korzysta z mediów społecznościowych. Nie miała konta na Facebooku ani na Instagramie.
A jej salon nie miał nawet swojej strony. Zdziwiło mnie coś jeszcze. Kiedy chciała sprzedać salon, umieściła ogłoszenie w gazecie zamiast wrzucić je do internetu. Tak naprawdę zna się na nowych technologiach. Ale z tego, co zaobserwowałam, nie chciała umieszczać w internecie informacji na swój temat. Musiał istnieć ku temu jakiś powód. Zdecydowałam się przeprowadzić śledztwo, bo miałam już tego dość. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, kiedy zaczęłam myśleć nad jej przeszłością, to wpisanie imienia i nazwiska mamy do Google'a. Ale kiedy to zrobiłam, wyskoczyło mnóstwo osób o tych samych danych. Spędziłam całe godziny sprawdzając każdą po kolei. Były to obce osoby. Fakt, że nic nie znalazłam, podsycił moją ciekawość jeszcze bardziej. Mama od lat była bardzo ostrożna. Teraz już byłam pewna, że coś ukrywa. Wtedy jeszcze tego nie wiedziałam, ale byłam gotowa na wszystko, by odkryć prawdę. Postanowiłam myśleć jak detektyw. Cokolwiek mama ukrywała, miało to związek z moimi dziadkami. Gdybym tylko mogła się z nimi jakoś skontaktować. Co o nich wiedziałam? Znałam ich imiona, ale co z nazwiskiem? Niestety go nie znałam. Zaczęłam googlować ich imiona. Oczywiście wyskoczyły całe tysiące wyników. Przeklikałam kilka stron. Po jakimś czasie stwierdziłam, że tak ich nie znajdę. I wtedy pomyślałam o szukaniu obydwu imion razem. I znowu wyskoczyło mnóstwo wyników. Zaczęłam klikać w linki. Na jednej ze stron znajdował się artykuł i zdjęcie grupowe. Kiedy miałam już zamknąć tę stronę, na samym końcu po lewej stronie zobaczyłam dziadka, a koło niego babcię. Artykuł mówił o fundacji pomagającej dzieciom chorym na białaczkę. W artykule była informacja, że dziadkowie są współzałożycielami tej fundacji. Od lat zbierali pieniądze na leczenie dzieci chorych na białaczkę. W końcu znalazłam to, czego szukałam. Mogłam odkryć sekret mamy po prostu się z nimi kontaktując. Znałam już ich pełne imiona i nazwiska. Znałam nawet nazwę ich fundacji. Po ich twarzach widziałam, że są dobrymi ludźmi. A artykuł tylko potwierdził moje odczucia. W sumie mogłam zrobić coś jeszcze. Teraz znałam też nazwisko panieńskie mamy. Mogłam jeszcze raz ją wygooglować. Wpisałam nazwisko panieńskie mamy w Google'a i kliknęłam szukaj. Pierwszy tytuł brzmiał Najbardziej poszukiwani zbiegowie. Ucieszyłam się i kliknęłam. To była strona policyjna. Widniały tam zdjęcia mnóstwa ludzi. Jeśli znasz lub widziałeś którąś z tych osób, dla własnego bezpieczeństwa nic im nie mów. Tylko od razu zadzwoń na policję, głosił podpis. Czyżby moja mama była przestępczynią poszukiwaną przez policję? Nie mieściło mi się to w głowie, ale i tak zaczęłam scrollować stronę, przeglądając twarze. Przyglądając się zdjęciom, zamarłam. Jedna z kobiet była bardzo podobna do mamy, ale była bardzo młoda, miała krótkie czerwone włosy. A moja mama ma długie włosy w naturalnym brązowym kolorze.
I, co najważniejsze, kobieta na zdjęciu miała brązowe oczy. Oczy mojej mamy są niebieskie. Przyjrzałam się zdjęciu jeszcze dokładniej. Jeśli to nie była moja mama, to musiała to być jej siostra, bo wyglądała identycznie. Zdałam sobie sprawę, że można kliknąć na zdjęcie. Wtedy zostałam przeniesiona na stronę opisującą popełnione przestępstwa. Szukano jej za kradzież. Po przeczytaniu całej strony krzyknęłam: niemożliwe! Była oskarżona o kradzież wielkiej sumy pieniędzy z fundacji. A nazwa fundacji pokrywała się z nazwą fundacji moich dziadków dla dzieci chorych na białaczkę. To nie mógł być przypadek. Wpadłam na pewien pomysł. Mama była w sklepie. Poszłam do kuchni. Śmieci z poprzedniego dnia nadal tam były. Założyłam rękawiczki i zaczęłam przeglądać zawartość worka. Tak, to obrzydliwe, ale byłam na to gotowa, by odkryć prawdę. I tak się stało. Znalazłam opakowanie po soczewkach. Mama nie miała niebieskich oczu, lecz brązowe. Nosiła soczewki kontaktowe, żeby to ukryć. Mama ukradła pieniądze z fundacji dziadków i zniknęła. A policja nadal jej szukała. Żałowałam, że to odkryłam. Wolałabym nie być aż tak dociekliwa. Po tym, czego się dowiedziałam, zaczęłam inaczej postrzegać moją mamę. Byliśmy bardzo szczęśliwą rodziną. Nie potrzebowaliśmy, żeby takie coś nas poróżniło. Poszłam do mamy od razu po tym, jak wróciła ze sklepu. Powiedziałam, że chcę z nią porozmawiać o czymś ważnym i wszystko jej wyznałam. Rozpłakała się. Przez jakiś czas nie była w stanie ze mną rozmawiać, a potem zaczęła swoją historię. Kiedy mieszkałam z twoimi dziadkami, dorabiałam sobie w salonie kosmetycznym. Chciałam otworzyć własny biznes, jednak nie miałam na to pieniędzy. Byłam młoda i głupia. Pewnego wieczoru rodzice zorganizowali wielką zbiórkę pieniędzy. Następnego dnia mieli wpłacić całą zebraną sumę do banku. Wzięłam pieniądze i uciekłam, żeby otworzyć własny salon kosmetyczny. Kiedy zaczęłam zarabiać własne pieniądze, zamierzałam oddać fundacji dwa razy tyle. Myślałam, że dziadkowie nie zgłoszą mnie na policję. Nie byli jednak w stanie wyjaśnić rodzinom chorych dzieci, dlaczego pieniądze zniknęły. Dlatego musieli pójść na policję. Byłam na nich bardzo zła. Nigdy więcej się z nimi nie kontaktowałam. Wyszłam za twojego tatę i zaczęłam nowe życie. Zmieniłam wygląd, bo wiedziałam, że jestem poszukiwana przez policję. Od tamtej pory noszę też soczewki. Starsza pani, która niedawno wprowadziła się do budynku, usłyszała tę historię i mnie rozpoznała. Zadzwoniła do twoich dziadków i powiedziała im, gdzie mieszkam. Chcieli mnie zobaczyć, jak się tego dowiedzieli. Ale niestety nie potraktowałam ich dobrze, bo nadal było mi wstyd. Elu, nie jestem złym człowiekiem. Naprawdę żałuję tego, co zrobiłam. Sprzedałam salon i przelałam wszystkie pieniądze na fundację dziadków. Zaczęłam płakać, słuchając opowieści mamy. To był jej największy sekret, którego bardzo się wstydziła. Niestety teraz i ja wiedziałam o tym sekrecie.
Więc mama wstydziła się teraz podwójnie. Miesiąc później moi dziadkowie znów się u nas zjawili. Złożyli w sądzie dowód potwierdzający, że moja mama wpłaciła pieniądze na fundację. Sędzia powiedział, że musi się odbyć ostateczne przesłuchanie, po którym mama będzie musiała zapłacić małą grzywnę. Teraz musimy tylko czekać na przesłuchanie. W zeszłym tygodniu odwiedziłam moich dziadków. Powiedziałam, że chcę pracować w ich fundacji. Byli bardzo szczęśliwi. Wkrótce odbędzie się kolejna zbiórka pieniędzy. Już nie mogę się doczekać, by im przy niej pomagać.